Siema, jestem Disco Marek, wiem, że czekacie na kolejny hit Disco Polo i już dzisiaj usłyszycie małą zajawkę kolejnego hitu Disco Polo, ale zanim rozpoczniemy ten odcinek, pozwólcie, że naleję sobie troszeczkę trunku do mojej szklanki, żebym mógł w ogóle zacząć z wami rozmawiać, bo inaczej się po prostu nie da rozmawiać o Disco Polo. Przepyszne. Chodźmy do studia nagraniowego, gdzie znajduje się, uwaga, mój niewolnik, który jest zmuszany przeze mnie do ciężkiej pracy. Jest to największa nizina i dno społeczne, dlatego takich o ludzi trzeba wykorzystywać. Nie można ich w żaden sposób dobrze traktować, bo są to raperzy, którzy znają się na muzyce, dlatego robią mi disco polo.
Kurwa, co ty pierdalasz, ty? Co ty kurwa robisz? No i masz kurwa na dziurę teraz. No co?
Co ja mam na dziurę, co?
Co? Co? Co robisz?
No?
No? Co robisz? Mnie budzisz?
Rób disco.
Ty rób jakieś disco pedalskie.
Ile spałeś dzisiaj? Dwie godziny?
Mało. Bo pracuję ciężko.
Była mowa o godzinie.
Jaka mowa? To ja swoją płytę robię, a nie jakieś twoje disco polo.
Dałem ci tylko godzinę snu.
Nie denerwuj mnie.
A ty śpisz drugą godzinę?
Nienawidzę, jak mnie ktoś budzi. Co ty mi dałeś? Będę spał ile chcę.
Godzinę snu, a ty śpisz dwie godziny już.
Frajerze ty. Co to ma być za wbijanie w ogóle się do pokoju?
Już do roboty.
No jakiej roboty? No kurwa, nagrałem ci wokale, to sobie no, zaraz nic, nic nie będę miksował, zaraz nic nie będę robił i zaraz twój sukces legnie w gruzach, bo bez, beze mnie nie masz nic. Będziesz mnie budził tu.
Tak, taki mądry jesteś.
I już chlejesz od rana znowu.
Tobie nie dam, nie zasługuję.
No to se pij, bo ja nie piję, bo ja jestem sportowcem, a ty chlejesz cały czas i siedzisz i myślisz, że wielka gwiazda jesteś, bo kotkę jakąś zrobiłeś. To ja ci pomogłem i, i tekstu też sam nie napisałem i nic nie zrobiłeś i masz dwanaście milionów wyświetleń i się cieszysz?
Dlatego ty to zrobiłeś, bo jesteś parobem.
Ty to... Z... Bo dałeś mi dobre pieniążki, ale zaraz mi dasz więcej z tego konta, zaraz mi dasz wszystko, Maruś.
Tak, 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 tak.
I nie będzie wszystko, zaraz to zmienimy, numer konta, do Kubańczyka wszystko będzie wpływało i zostań moim siankiem, zostań moim pieniążkiem.
Zostaw, zostaw. Idź spać, idź spać. Idź stąd. Dobra.
Co ty będziesz tu robił?
Słuchajcie, teraz pokażę.
Dobra, obudził mnie, idę, bo wy tu, nie wiem, co wy odpierdalacie, ja robię rap, a nie jakiś disco polo, przepraszam.
Ty tak samo, popierasz takie zachowania? Nie powinien się w ogóle tak zachowywać, co to ma znaczyć? Zero szacunku dla disco polo ze strony tego człowieka. Ale jako że wy czekacie na kolejny hit, ja wam pokażę zajawkę kolejnego hitu. Oczywiście mój pracownik jeszcze nie zrobił tego do końca, ponieważ przez ostatnie dwie godziny po prostu sobie spał, także to nie jest jeszcze finalna wersja. Finalna wersja będzie jeszcze lepsza i będzie jeszcze z teledyskiem. Także zamieńcie się w słuch. Kuku, kukurydza, kolbę w buzie włożysz dzisiaj. Kuku, kukurydza, dziś poznałaś swego misia. Kuku, kukurydza, witaminki są tak dobre. Kuku, kukurydza, do gardła strzelę popcornem. Kuku, kukurydza, kolbę w buzie włożysz dzisiaj. Kuku, kukurydza, dziś poznałaś swego misia. Kuku, kukurydza, witaminki są tak dobre. Kuku, kukurydza, do gardła strzelę popcornem.
Już wkrótce na moim kanale YouTube Disco Marek pojawi się teledysk do właśnie tego numeru, więc wyczekujcie. Kupujcie moją płytę na w w w kropka kruszwil kropka p l. I tyle. Ja jestem bardzo zadowolony, że robię takie hity, nie robiąc tak naprawdę nic przy tym. Mam po prostu od tego ludzi. E, kolega mi tutaj robi bity, miksuje, e, pisze teksty. Ja nie robię totalnie nic. Ja zgarniam po prostu pieniążki, czyli wszystko jest na miejscu, a wy słuchajcie moich hitów discopolo. Kuku, kukurydza, kolbę w buzię włożysz dzisiaj, kuku, kukurydza, dziś poznałaś swego misia, kuku, kukurydza, witaminki są tak dobre, kuku, kukurydza, do gardła strzelę popcornem.